Flagowy, który pięknie niesie właśnie tą flagę naszą narodową, jest pan starszy kapral Grzegorz Obarzanek i asysta pan kapral Marek Kubacki. Do tego ceremoniału wybiera się najlepszych żołnierzy. Trębacz gra Słuchajcie, słuchajcie.
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Proszę Państwa, proszę panią burmistrz, bardzo pro, przepraszam bardzo, że no zauważyłem w tej chwili, panią burmistrz y, Bornego Sulinowa y, o rozpoczęcie y, przemówienie, tak, prawda, o, o rozpoczęcie, uroczyste otwarcie zlotu.
Dzień dobry Państwu. W tym roku nie będzie żadnego przemówienia, ale serdeczne, ciepłe, kolejne przywitanie. Przywitanie wszystkich gości tegorocznego zlotu. Szczególnie serdecznie witam pana generała. Jest to dla nas naprawdę niewątpliwa przyjemność gościć pana, bo pana obecność spowodowała i ten ceremoniał, że mamy wrażenie uczestnictwa w wielkiej państwowej uroczystości. A żeby ten zlot Odsłonił nam takie realia i rzeczywistość lat, które minęły, te, ten ceremoniał jest nam bardzo potrzebny. I ze względu na ten ceremoniał, na szacunek do flagi, na szacunek dla organizatorów, ja zamiast przemówienia mam jedną serdeczną, ogromną prośbę do uczestników tego zlotu, żeby ta zabawa, która czeka nas przez te kolejne dni, była zabawą do końca, żeby nie spotkały nas żadne nieprzyjemności, żadne nieszczęśliwe wypadki, bo mimo zapewnionej naprawdę dobrze ochrony i względnego bezpieczeństwa, reszta leży w waszych rękach. Borne jest gościnne, Borne wita was wszystkich serdecznie, Borne jest otwarte dla wszystkich, dla wszystkich, którzy chcą się bawić i bezpiecznie te dni spędzić. Jeszcze raz serdecznie witam, cieszę się, że jesteście z nami.
Dziękujemy pani burmistrz Renacie Pietkiewicz-Miłkowskiej za tak ciepłe słowa do uczestników zlotu. Chciałem od siebie tylko dodać jedną rzecz. Co roku tu przyjeżdżam i co roku to Borne jest piękniejsze. I zawsze mówię, że dziękujemy w imieniu też organizatorów, że Państwo chcecie spędzać tutaj urlop właśnie w Bornym Sulinowie. Serdecznie wszystkim Państwu dziękujemy. Bardzo proszę pana generała dywizji, e, pana generała dywizji Tomaszyckiego o zabranie głosu. Rzadko kiedy generał e, do nas przemawia.
No i zapewne z tego powodu jesteście bardzo szczęśliwi, bo jest mniej przemówień. Szanowna Pani Prezes, a, Panie Prezesie, przepraszam, Szanowna Pani Burmistrz, Panie, Panowie, serdecznie witam na tej ziemi w imieniu Ministra Obrony Narodowej, Pana Siemoniaka i oczywiście w swoim imieniu jako dowódcy dwunastej Dywizji Zmechanizowanej, który tak naprawdę pod względem wojskowym odpowiada również i za ten kawałek polskiej ziemi. Cieszę się, że takie duże grono osób jest zainteresowanych sprzętem militarnym, związanym jest z wojskowością, bo tak naprawdę dla nas jest to pewien znak i symbol, że naród interesuje się i historią, interesuje się i wojskowością. I kiedy patrzę na te młode pokolenia, a tak przeszłyśmy już trochę tutaj z komandorem tego zlotu, no to zainteresowanie i mundurem, i wojskiem jest potężne. Serdecznie organizatorom dziękuję za tą inicjatywę, która już od ośmiu bodajże lat jest tutaj z tą ziemią ściśle związana i życzę, tak jak pani burmistrz, aby ten zlot przebiegał w miłej atmosferze, spokojnej i żeby wszystkie cele, które żeście sobie tutaj założyli, się spełniły. Wszystkiego najlepszego i gratulacje.
Proste żołnierskie słowa podziękowania z ust generała Tomaszyckiego to dla mnie na przykład to jest no, wielki zaszczyt być w towarzystwie pana generała, tak samo dla nas wszystkich uczestników zlotu. Bardzo proszę komandora e, zlotu, pana Wiesława Bartoszka, który osiem lat temu do mnie zadzwonił i powiedział, może byśmy zrobili tutaj jakiś zlot. Będziemy, może by pan przyjechał. Ja się wahałem, ale przyjechałem później i jakoś po prostu już któryś z rzędu raz, ja tu jestem czwarty raz, to w jakiś sposób tego. Panie Wiesiu, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry wszystkim. W zasadzie to, czego sobie życzę i oczekuję od zlotowiczów, to już pani burmistrz powiedziała, żebyśmy wrócili do domu uśmiechnięci i, i nie, nie było takich zdarzeń jak, jak ewentualnie wczoraj. I w zasadzie pani burmistrz wszystko powiedziała, co miałem ja powiedzieć, więc do mnie należy to ostatnie słowo, że zlot uważam za otwarty.
Przy dźwiękach marsza orkiestra odprowadza sztandar do samochodu. Zlot. Proszę zrobić tutaj przejście, proszę Państwa. Proszę przejście zrobić. Jeszcze, jeszcze. Żandarmeria, od tego zjeżdża. Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za ciebie giną chłopcy malowani. Stara polska wojskowa piosenka. Oddaliśmy honory sztandarowi.
Oddziały, baczność! Pododdziały do nakazanych czynności, rozejść się. Oddziały, poszli!